Ściszycie to? Przed chwilą zakończyłem nagrywanie drugiego vlogmasa, a rozpoczynam nagrywanie trzeciego vlogmasa. Wyciszycie ten syf, który oglądacie, bo ja chcę nagrać film, a nie chcę mieć jakiś gówien w tle. Może zaczniemy od tworzenia okienka. Możecie zasubskrybować kanał, ponieważ warto subskrybować kanał mój, no bo wiecie, im więcej subskrypcji, to lepiej. Mamy ich już 267. Na ten moment, jak ja to nagrywam, być może jest już więcej. Mam nadzieję, że jest więcej. Jeżeli film wam się spodoba, to zachęcam was do zostawienia oceny pozytywnej bądź negatywnej. Mam nadzieję, że jednak będzie to pozytywna, bo staram się dla was nagrać jak najlepszego vlogmasa, kochani. Dobrze, za chwilę sobie usiądziemy w moim honorowym miejscu do otwierania kalendarza. I usiądę już. Może już usiądę po prostu i się po prostu zamknę. Pora otworzyć okienko numer 3. Okienko numer 3 już widziałem. Tu jest okienko numer 3. To pora je otworzyć. Mamy serduszko, kochani. I obrazek też jest w kształcie serduszka.
A to jest czekoladka?
Jest to taki... Tak.
A ja jeszcze nie wiem. Jestem głodny.
To mamy dla ciebie przykrą informację, że jesteś głodny. Tych czekoladek nie je się, żeby się najeść. Każdego dnia je się tylko jedną czekoladkę. Nie można zjeść więcej, bo...
To jedną.
Ale już zjadłem jedną. Dopiero jutro będzie można zjeść kolejną. Bo jeżeli złamiesz tą przysięgę, to gwiazdor do ciebie nie przyjdzie.
Ja też jutro.
To na pół? Jesteście normalni? I tak zapomną. Dobra, kochani. Czyli obrazki mamy już takie jak bałwanek, misiek z choinką, no i serduszko. Ciekawe, co będzie w kolejnych obrazkach. W ostatnim vlogmasie sobie wszystko to jakby otworzymy. I wiecie, jak już sobie wszystko otworzymy, to powycinamy sobie te obrazki, będą takie fajne obrazki, na przykład taki mój braciszek Leon, chodź Leon się pokaż. No chodź się pokaż. No chodź. To jest świąteczny vlogmas, już niedługo święta. Dobra, czekajcie, nie mam mikrofonu. Czekaj, muszę coś wziąć.
Czekaj, czekaj.
Słuchaj, usiądź tutaj. Siadaj tak, żeby było cię widać, mam mikrofon. Jest jak jestem bezbekiem. Usiądź, no usiądź tu. Jest pobity, to jest kurczę łobuz. Popatrz się na mnie. On jest gangsterem, dlatego jest taki ma kolor, w sensie <laughs> nie kolor, Boże. Obróć się w moją stronę, patrz na mnie. Będziesz odpowiadał na pytania? Tak czy nie?
Nie.
Dlaczego?
Tutaj.
Co napisałeś do Mikołaja? Co chcesz dostać?
Wszystkie bohatery z innej drużyny i Marvel.
Chcesz dostać Lego, tak?
Lego.
Dziękujemy, może pan już wyjść. Ja to powinienem przeprowadzać wywiady. Dobra, okienko otwarte i ja się już powoli szykuję do szkoły, to jest piątek, więc bardzo fajnie. Jakie plany na dzisiejszy vlogmas ogólnie? Myślałem sobie, żeby zrobić sobie wieczór filmowy, może jeszcze nie do końca świąteczny, ale zrobimy sobie po prostu wieczór filmowy. Jeszcze w zeszłym roku nie było takiego pomysłu, a wieczór filmowy myślę, że jest całkiem fajną propozycją, gdyż ja sobie po prostu czasem w weekendy robię taki wieczór filmowy i oglądam różne filmy. No i na przykład wczoraj oglądałem 12 Gniewnych Ludzi na moim wieczorze filmowym, ale w weekendy sobie robię takie dłuższe wieczory filmowe, no i oglądam po kilka, od 2 do nawet 5 filmów, więc trzeba sobie wybrać jakieś, ja na szczęście mam wybrane, dlatego mam nadzieję, że to nam się uda zrobić w tym vlogmasie, nie obiecuję, że to będzie, ale wy i tak widzicie, co jest po tytule, więc dobra. Idę, bo jest godzina już 18 chyba. Więc powoli będzie trzeba kolację szykować, ale jeszcze czekam, aż moi rodzice wrócą. Czekamy na zakupy, żeby tą kolację sporządzić i wam może ją pokażę, tą kolację, którą zrobiłem. Może nie. <laughs> Taka tajemnica będzie.
A ja będę żał płatki.
Leon.
Strzelał Płatki.
Leon.
Jest.
Leon, skończyłem wywiad. Ja już się umyłem. Co za nowość, nie? Założyłem taki szlafroczek, zobaczcie, jaki super, nie? Zarąbisty, on jest taki fajny, jak się budzę, ale nie fajny, jak zasypiam. Czy wy widzicie ten kaloryfer? On daje takie niesamowite ciepło. Boże, jaki on jest gorący. Jak tu jest gorąco w tym pomieszczeniu. Dlatego ja zawsze otwieram to okno na noc, ale mam zasłoniętą tą jakby zewnętrzną roletę. Tak po prostu, żeby było chłodno, ale żeby nie było za zimno, nie? I ja sobie, jak mi jest bardzo zimno, to jakby sobie zamykam to okno, bo ogólnie rano jak się budzę, to jest już dosyć chłodno, więc to okno po prostu jest obowiązkowo wtedy zamknięte. A rano jest zimno, a wieczorem jest gorąco. Więc to jest problem życia. No bo jest różnica temperatur, tak? Nie potrafię się wysłowić, bo już trochę zmęczony jestem. Jest godzina 21:40 około. Za chwilę idę spać, bo wstaję wcześnie. Bo plany na jutro są takie, że zrobię sobie jakiś jogurt, jakieś śniadanie albo herbatę, albo kawę. W sensie i herbatę, albo kawę. To chciałem powiedzieć. No i to tyle. Muszę jeszcze sobie naładować zegarek i telefon na jutro, bo tak leżą. Nie mogę zapomnieć, bo nie mogę iść z 1% do szkoły. Jutro idę na łyżwy z koleżanką. Nigdy nie byłem na łyżwach. Mam nadzieję, że się nauczę. No i jadę też przetestować drwala. Mam nadzieję, że przetestujemy, bo to był mój pomysł, <laughs> żeby przetestować drwala. Muszę go przetestować, bo nie jadłem, a on znika 3 stycznia. Ja w ogóle nie lubię burgerów, tak wam powiem, <laughs> w sensie. Tak, wiem, chcę iść na burgera, nie lubiąc burgerów, ale kurczakowy przemawia do mnie, bo ogólnie nie lubię mięsa mielonego. Jakoś tak mnie odrzuca, to jest chyba taka jedna z... Nie no. Jest trochę rzeczy, których nie lubię, ale tego mięsa mielonego nienawidzę, więc z nim nie będę mógł zjeść, bo się pożygam. No. No, to tyle, co chciałem chyba powiedzieć, nie? To mi się wydaje, że wszystko. No. Obejrzę może jeszcze jakiś film albo serial i pójdę spać. Miałem budzik nastawiony na 5, 4. Zależy, ale i tak zazwyczaj wstaję o 7. <laughs> Nie o 7, o 6:30. Bo o 7 to ja muszę już być przyszykowany. O 7 to ja zazwyczaj albo siedzę i robię sobie kawę albo herbatę, albo oglądam TikToki, albo robię miniaturki, jak nie zdążyłem. Bo robienie miniaturek rano, zawsze robię miniaturki rano.
Wtedy się najlepiej robi miniaturki. Muszę jeszcze zrobić miniaturkę do Vlogmasa drugiego, bo w sumie jutro, jak ja to nagrywam, to jutro wlatuję. A jeszcze nie mam miniaturki gotowej. Jest wszystko zaplanowane, już jest wysłane, tylko nie mam jeszcze właśnie tej miniaturki. Więc muszę ją ogarnąć szybko. Mój plan lekcji w ogóle to jest jutro jakiś żart, bo zaczynam od tego, jak to się <laughs> nazywa, od polskiego. Wiecie, lepiej zacząć od polskiego niż skończyć na polskim. Bo jak jest ostatni polski, to nienawidzę, jak jest ostatni polski. Bo wtedy już się nic nie chce na tym polskim. Najlepiej jak jest polski rano, wtedy jest w miarę fajny ten polski. No i później czeka mnie zawodowe. To w miarę git. Później czeka mnie geografia. Chryste Panie, jak ja to wytrwam. Później znowu chyba zawodowe. Nie, później te turystyczne, turystyczne, zawodowe. I zwolniony do domu. Bo w sensie nie zwolniony, tylko odwołana lekcja ostatnia. Jest 6 lekcji o 13:30 kończę. Mogę wrócić ukochanym autobusem. Super, nie? Albo mogę też 3 godziny czekać na tym. W sensie, wiecie, mogę 3 godziny czekać w mieście, w którym mam szkołę. Bo o 16:30 pojadę na łyżwy. No. Dobra, idę otworzyć okno, bo przez ten kaloryfer robi się już tu gorąco. Pościelę sobie łóżko i idę spać. Nie chce mi się już nic. Miałem w ogóle ocenić, zapomniałem, ale miałem ocenić Janka Kaczmarskiego nowy album, ale zapomniałem. Więc zrobimy sobie to w tym vlogu. I to będzie jakby taki główny temat. Boże, nie. Powtarza się wszystko jak z zeszłego roku. Trzeci vlogmas w zeszłym roku to też było ocenianie piosenek Janka Kaczmarskiego. Chyba jest te vlogmasy są bliźniaczo podobne do tamtych. Dlatego się zastanawiałem, czy w ogóle te vlogmasy nagrać, bo się bałem, że będą podobne pomysły. Jest dosłownie ten sam numer vlogmasu i dosłownie ten sam pomysł na vlogmas. Ale chyba to zrobimy, bo miałem ocenić. Albo to zrobimy pojutrze, bo jutro jest 700 dni daily, to trzeba nagrać odcinek specjalny. No. Patrzcie w ogóle, jak zajebiście wpasowałem tą miniaturkę. Patrzcie, jak tutaj czerwono zrobiłem i jest czerwona miniaturka. Patrzcie, jak mi super wyszło. Nie żebym się chwalił czy coś. Ale jest dobrze, tak mi się wydaje. No, zapraszam, jak jeszcze nie widzieliście pierwszego, warto obejrzeć wszystkie. W tym roku postawiłem na te bałwanki. Bo ogólnie zastanawiałem się... Jakaś taka brudna ta kamera. Zastanawiałem się, jakie emotki dać, bo to wiecie, ważna rzecz. W tym roku będą bałwanki, w zeszłym roku były śnieżki, w tym będą bałwanki. Tak myślę.
Dobrze, bo gadam tylko po to, żeby gadać. Ja już idę spać i zobaczymy się za chwilę. Bo muszę jeszcze wymyślić główny temat odcinka, bo wiecie, no vlog vlogiem, ale trzeba coś w tym vlogu też robić bardziej kreatywnego. Nie może być samych luźnych vlogów, bo by było mi za łatwo. Trzeba coś innego wymyślić. Dobra, jednak mi się nie chciało wstawać tak wcześnie, więc wstałem o 6:45. No i co? Zasnąłem wcześnie, tak jak mówiłem, że zasnę, ale nie wstałem wcześniej, tak jak mówiłem, że wstanę. Więc trochę oszukałem was tutaj. No i cóż, zjadłem sobie batonika i to w sumie tylko tyle. Jeszcze jest godzina teraz 6:55 chyba. I zrobię miniaturkę do Vlogmasa, bo muszę zrobić, bo dzisiaj mnie w domu nie będzie. Więc muszę po prostu ją ogarnąć, więc idę ją zrobić, żeby czasu nie marnować. Na świąteczny wieczór filmowy przyjdzie jeszcze czas. Właśnie w ogóle wróciłem z lodowiska, ale nie byłem na lodowisku, bo <laughs> się okazało, że jest otwarte dopiero 4 grudnia. Więc jak wy ten film widzicie, to lodowisko będzie jutro dopiero <laughs> otwarte. Więc niestety nie udało się, ale za to pojechałem po prostu na Drwala z tą koleżanką. Drwal oceniam 6 na 10, ogólnie tym serem się takim zapchałem. Dali mi dwa kurde sery do tego drwala i jeden musiałem wyrzucić niestety, bo kurczę był taki opychający, nie mogłem tego zjeść. A już mi się bułka skończyła, a tak sam ser mam wpierdzielać, to taki tłusty był, nie, no po prostu sam nie był smaczny. Wziąłem sobie z kurczakiem, bo ogólnie nie lubię mielonego mięsa. No i oceniam go tak 8, może na 10, bo był dobry, bardzo dobry. No wiecie, drwal to drwal. W sensie no burger to burger, nie? W ogóle jakoś nie jestem fanem burgerów, bo nie lubię mięsa mielonego, ale z kurczakiem to jak najbardziej zjem. Więc tak oceniam. Myślę, że w miarę pozytywnie. No, para na wieczór filmowy. Co będę oglądał na wieczorze filmowym? Obejrzę sobie film, na pewno obejrzę sobie jakiś film. Jaki to będzie film? Nie wiem, na Netflixie jest nowy serial Wednesday, ale ja ogólnie nie oglądałem nigdy Rodziny Addamsów. Wiem, nie bijcie mnie, ale nie oglądałem nigdy. Będzie trzeba kiedyś obejrzeć. Więc nie jestem wtajemniczony, o co chodzi w ogóle. Ale mam pełen... Ogólnie TikTok mnie bardzo często zachęca do obejrzenia jakiegoś serialu. A teraz pełno jest Wednesday na TikToku, więc może się skuszę na obejrzenie właśnie tego, bo to tylko 8 odcinków. 8 odcinków to mogę zrobić jutro, to jest weekend, cały weekend, prawda? Mogę poświęcić przecież na to. Ale ogólnie to zakończając już ten film, obejrzę sobie film, który się nazywa Gasnący Płomień. To jest film dosyć stary, bo ma szybka matematyka 78 lat, więc dosyć stary ten film jest, ale ja lubię takie stare filmy. Moje faworyty to są filmy, które są stare, ale są kolorowe.
Wiecie, na przykład Rozwód Lady X to są takie fajne filmy, takie kocham. No niestety ten będzie noir i będę musiał czytać. No ale cóż, ja lubię filmy z napisami, bo można się wczuć w jakby oddawanie emocji poprzez głos. Wiem, że to brzmi trochę dziwnie. No dobrze, kochani. Więc ja sobie włączę ten film. Właśnie, właśnie, ten oto film. I jest on na CDA, więc go włączam i będę go oglądał. Zacząłem w sumie też oglądać chyba z 10 innych filmów. Ale jakby nie dokończyłem. Ja mam tak, że ja sobie po prostu włączam film. Jeżeli jest w miarę ciekawy, to obejrzę go tak do połowy, ale później go zostawiam i zapominam o nim. Więc czasem sobie po prostu wracam do tych filmów. Ale to ogólnie jak już po prostu się inne filmy skończą. Taka jakaś dziwna hierarchia. No. A jak już za długo film leży w poczekalni, to muszę go jeszcze raz obejrzeć, jeżeli chcę go obejrzeć. A czasem też tak bywa, że po prostu ten film porzucam. Dobrze, kochani, zabieram się za oglądanie, bo jest godzina 20. 20 dopiero? <laughs> Co jest grane? Myślałem, że już później jest. No i widzimy się jutro o godzinie 16:00 w czwartym vlogmasie. Mam nadzieję równie fajnym. Pa, pa!